Cześć, z tej strony Bomis, witam was w kolejnym odcinku z Kao the Kangaroo, najnowszej odsłony tej owej gry oczywiście. I tak, skończyliśmy tutaj na Wyspie Wieczności i znalazłem poziom, którym będziemy teraz przechodzić, więc od razu wchodzę, bez przedłużania. Ciekaw jestem, co tutaj znajdziemy.
Więc to tutaj robią te kryształy.
O, prawdziwy z ciebie geniusz.
Cicho, zdradzieckie zdrajczynie.
Pochlebiasz nam. A czemuż to zawdzięczamy taki wspaniały?
Nie zgrywajcie w Mówiłyście Kai, jakie jesteście przywiązane do wiecznego świata. Skoro tak, to czemu w ogóle mi pomagacie, co?
No cóż, niewątpliwie lubisz zadawać trudne pytania.
Świetna odpowiedź, kątna zdrajczyni.
No nie, spadaj. Aha, czyli nie mogę otworzyć więcej, bo nie mam więcej kulek. Aha, tam potrzebuję więcej tych kulek. Jest tylko mrozu kulkę. O bumerangi, na których... O, obudzić się. Pyk. A tu gdzieś z ogniem? No kurczę, się tylko jeden ognisty był. Tam coś jest. A żeby tam się dostać, to ja coś muszę mieć. Więc coś... O, i tu jest jeszcze jeden. Tam też się jakoś trzeba dostać, dobra. Pyk. Pyk. Czyli teraz nie ma już odwrotu. I co teraz? No, żebym sobie pomylił przyciski. Przyjdą.
No dobra, ale to mi nie wystarczy. Jeszcze raz. No, kończy czas. Pyk. Siemano. Pyk. Dziękuję, do widzenia. I co teraz? No dobra, tyle. Tu nie ma żadnych innych przejść. Bum. No i zginęli wszyscy. Tu coś będzie. Mróz. Tu jest żyćko, którego nie chcę. Mróz zamrażamy i... Aha, fajnie. Fajnie, że trafiłem akurat na to. Aha, to jeszcze nie skończyłem. Tylko jedną kulkę przecież wziąłem. A, to przy tym głównym. I teraz tu się otworzyło przejście dalej. No, dobra. Ciekawe. Jest tu jakieś wejście? Ciekawe. Fajne przejście. No, jedzie do góry, do góry. O, ho, ho, jaka podwózka. Super, dobra. Czyli mamy pierwszą literkę i mamy iść tu. Dawać mi to. Tego nie potrzebuję. Było mnie... Dobra, nieważne. Bum, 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 bum.
No. Już myślałem, że się nie chyci. Czyli mam tak, mam jedno. I mogę deseczkę otworzyć. Pierwszą. A, i tam mam drugie. Dobra. Czy wszystko wiemy? Do widzenia, krabie. Dobra. Nie, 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 stop. Do widzenia, gościu. No. Co za chłop. Nie wierzę w to. No. To więcej żyć stracę niż to jest warte. No i co teraz? Tutaj mam coś, tam coś do powrotu? Nie. Bum. O. No nie wierzę w te bomby. <gasps> Tu jest to magiczne. Ja idę wpierw tu. I teraz mogę iść tam. Wręcz chyba nawet muszę. Dawać mi tu wszystko. Gdzieś o jakieś będzie, czy nie? Aha, bo to trzeba uderzać. Bum. Bum.
Zapomniałem. Nic nie mam, ale tu mam wyjście. Tam jest jakieś coś? Nie. O! Nie, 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 pany. O, siema kociołek. No dobrze, dobrze, ale ja chcę to, co tu jest. I tu nic więcej nie ma, co? Czy muszę iść tu? Dobra. Cyk. Gdzie jest A? Tu gdzieś powinno być A. Gdzie jest to A? Ja się pytam. Bum. <gasps> No! No ja pierdzielę, jak on skacze po tym. Coś tak jest słabo to dopracowane. No chyć się, no czemu takie długie skoki robisz? To jest trudniejsze, niż mi się wydaje. Ty tu. Dobra. Drogę powrotną? Nie, nie można. Gdzie jest to A? Ja się pytam. To miejsce znajome. Cyk, to mam dwa i tutaj mam otwarte. Halo, ja tam mam iść. Tu byłem. No i zaś do podziemi. Razem w dół to nie ma problemu. Nie! Trudno. Po prostu idę przed siebie. Oj, załatwią mi kiedyś te bomby. Dawać mi ten monetkę dużą.
Jest jakieś tajemne przejście. Aha, wieczna studnia. No to 14 robimy. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt długa. A jak nie dam rady, to trudno. Aha, no bo to musiałem przeskoczyć. To tutaj też. Dobra. Tego nie zbieram po boku. Co za pary spadać. No i dawać te kryształowe pieczory. No i co, i tu wyjście? Pyk, pyk. Tu jakieś tajne przejście. Oprócz tej monetki tu nic kompletnie nie widzę. No. Huhu. No dobra. Tam nie przejdę. Choćbym tego chciał. Tu nic nie ma. A. Po co mi te diamenty? Przecież na nic nie mogłem wydać.
Uważaj na swoje rękawice, Kao! Zwłaszcza tutaj, przy tych kryształach. Wieczna energia jest tu silna.
O, będę miał je na oku i na rękach, trenerze, bez obaw.
Tu i tu jest ciąg dalszy. Tak przynajmniej wygląda. Aha. Dawaj mi to. Czy tu coś gdzieś mogę? Nie. Tu coś gdzieś mogę? No nie. No i gdzie są te literki? Zaś jakąś pominę. No gdzieś, gdzie by mogłoby być, to nie ma, bo w innym miejscu jest.
Ile już serc mam? No dobra, no trudno, no. Tu nie ma, tam nie ma. Obstawiam, że i tak gdzieś pominąłem. Tam jest wyskocznia, tutaj coś ten, nie. Jezu, ile tu diamentów, ty. A nie, bo to monetki są. Latające ptaszki. Bum. Ty, gościu, stąd spadaj. Aha, to Tom otworzył skrzyneczkę. Jest O. No to tak jak przypuszczałem gdzieś, a już pominąłem, bo nie byłem w stanie go namierzyć. Się okaże, żeby to było w takim prostym miejscu, więc tutaj już nie mam co, tylko iść do samego końca. Co to jest?
O nie!
Spaliłem.
Biedne stworzenia.
Kładka jakaś metalowa. A co to tam jest? Jakiś doktorek albo coś?
Jeśli tknęli tatę, nie daruję im.
Dawaj tego diamenta. Ile tych małp tutaj pochowanych w tym czymś.
Te kryształy możesz wykorzystać ich energię.
Bum, bum, bum. Ty, gin. Ohoho, troszkę tutaj roboty jest. Ile tu monetek. Giniesz. Wiedziałem, że tu trafię na coś. Czy już mam dwa zamrażające. Gdzieś tam musi być do zamrożenia raz.
I tu było drugi raz. I tam było też raz. To przydałoby mi się jeszcze... Niech będzie to. Pyk. Aha, i dobra, to jeszcze muszę jedno znaleźć, żeby to zamrozić. Pyk. Pyk. Stop. Giniesz, gościu. Czyli co? Ten kryształ coś daje? A, bo ja mogę tego dać tu. Tego dać tu. Czy ten, one sobie tutaj podają. Czy między tymi jest gitara? Mam tą monetkę walić. Jeszcze tu miałem jeden do zrobienia. Ten.
Brawo, Kao!
Coś jeszcze? Tam jest coś.
Jestem coraz bliżej ciebie, tato!
Zaraz zobacz. Aha, czyli co to jest? Wyspa już? Wyspa Wieczności, dobra. To idę jeszcze tutaj zobaczyć, co tutaj jest. Gościu, nie macie. A, tylko wpis do kooperacji. I dwie beczułki z dynamitem. No oczywiście, no. Ciężko ja tu mam zebrać wszystkie te literki. Musiałbym ich naprawdę szukać, skupić się na samym szukaniu praktycznie tych literek. To już tutaj nic nie zbieramy, tutaj idę. Tam już byłem, no ale tutaj nie ma już co zwiedzać. Tu byłem, tam jest ta wieczna studnia. Tam też już byłem, bo zbierałem te rzeczy. Stać mnie tutaj na wejście. Czekaj moment. Wcześniej byłaś tam.
Wieczne komnaty. Mam wrażenie, że to jest ostatni poziom. Jeszcze tam muszę chyba wejść. To jest... Nie, zrobię to na początku kolejnego odcinka. Ten będzie troszkę krótszy. Więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A ja się z wami żegnam. Cześć.